Nie będziesz mogła więcej odłączyć się ode mnie, bo ja jestem najwyższy. To przerażające, nawet jeśli cię kocham, Panie. Twoja moc i mądrość jest wielka. Dlaczego, Wasulo, czego się obawiasz? Czy nie jestem nauczycielem miłości? Zajmę się tobą, uspokoję cię, gdy będziesz pogrążona w bólu. Okryję cię moimi błogosławieństwami. Udzielę tego, czego ci brak. Jestem nieskończonym bogactwem. Nie masz się czego obawiać ze mną. Ja jestem tym, który podtrzymuje fundamenty ziemi. Pozostaw mi wolność czynienia wszystkiego, czego chcę od ciebie. Jestem tak szczęśliwy, mając cię blisko siebie. Ciebie tak wrażliwą i tak słabą. Bo wiem, że twoje serce pozwoli mi zrobić z tobą to, co mi się będzie podobało. Nie lękaj się, ja jestem Ojcem Niebieskim i kocham cię ponad wszelkie ludzkie zrozumienie. Ja jestem Jahwe i jeśli nie słyszałaś tego wcześniej, mówię ci to teraz, że jestem znany z dochowywania wierności, a moje słowo jest pewne. Moje dziecko, wyrwałem cię śmierci, aby moje słowo zostało zapisane. Podniosłem cię, abyś została moją posłanniczką. Ponieważ zaś masz stać się posłanniczką, musisz przejść formację. Powinnaś poznać, jak ja odczuwam, jak ja działam i jak moja miłość rozpala serce. Inaczej, jak mogłabyś powiedzieć o tym moim umiłowanym dzieciom? Pójdź, odczuj moją obecność, jak cię tego nauczyłem. Kocham cię, maleńka, rozpoznaj mnie. Pragnę, abyś trwała w zażyłości ze mną. Wasulo, jutro podyktuję ci orędzie, które pouczy moje dzieci, jak być ze mną. Idź teraz wypełnić inne zadania. Idź w pokoju. Później. Wasulo, pisz. Jesteś zjednoczona ze mną. Będziesz ze mną pracować, cierpieć. Pomożesz mi. Tak, podzielę wszystko, co mam, z tobą. Ty ze swej strony uczynisz to samo. Być zjednoczonym to pozostawać razem na zawsze, bo moje więzy są więzami wiecznymi. Moja szalona miłość wiąże cię na zawsze ze mną. Moja miłość rozpala i ogarnia nawet kamienne.